I can't help how got this sweet talk. I'm already on my way. I'm pulling up, don't be late. I'm cutting through all the lanes, lanes. Sweet talk. You need to say less to me. No need for no flowers, babe. I'm already on my way, on my way.
Hello, hello, to znowu my. Ja i mój czupur. Pokaż się tutaj, czupurku. Czupur idzie do fryzjera, do groomera, bo śmierdzi i <laughs> wszędzie są kłaki. Dlatego lecimy. Czekałyśmy na tą wizytę chyba 3 miesiące. Nie, albo lepiej nawet. Nie wiem. W każdym razie bardzo dawno ją umawiałam i to był jedyny termin taki najbliższy na sobotę, więc cieszymy się bardzo, że jest miejsce. I proszę bardzo, czupurek przed, pokaż się. Wiesz, co się dzieje już? Już ty czujesz, ty nie jesteś taki głupi gałgan. Dobra, smrodek odstawiony. Teraz mam 2 godziny mniej więcej, bo tyle trwa groomowanie. Więc ja jeszcze muszę załatwić swojego lekarza, bo ja to tak zawsze, wiecie, wszystko utykam po prostu w ten weekend, jak jestem w Lublinie, żeby jak najwięcej rzeczy ogarnąć, więc tak, Mila fryzjer, ja lekarz, jeszcze zrobię zakupy, mam nadzieję w międzyczasie i może uda mi się podskoczyć na herbatę do Anety, bo też gadałyśmy, że może się spotkamy, zapraszała mnie, więc mam nadzieję, że się uda, choć nie wiem. 2 godziny, no zobaczymy, dobra, lecę, nie gadam, bo to szkoda czasu. No dzień dobry, pięknie, cześć. Jak tam, piesku?
Proszę bardzo, zostawiłam jej puszczę te brewki i brodę też jej zostawiłam, bo troszkę podrósnęłam.
Chodź. Dobrze. Mhm. Chodź, no piękna jesteś. Piękna.
Kartą pani czy...
Kartą, kartą, chodź. Przepiękna moja gwiazda. Już jedziemy, już. Wszystko ogarnięte. Zakupy zrobione, lekarz ogarnięty, piesek piękny tutaj już jest. Klimę muszę włączyć, bo po prostu jest taki ukrop, że nie idzie wytrzymać. Byłam też u Anety na chwilę, na krótkie ploty. Zobaczyłam jej nową piękną kuchnię, ale jakoś nic nie nagrałam. Może się jeszcze będziemy dzisiaj łapać. Także lecę do domu, gotować obiad, sprzątać i życie. Cóż mogę więcej Wam powiedzieć?
Nagrywasz?
Dzień dobry!
A ty nagrywasz? Dzień dobry.
Dotarła! Dzień dobry, to my, znowu my.
A bo ty już zapowiedź dałaś jakoś pewnie.
A, dałam! Dałam zapowiedź, że idę z gwiazdą.
Czekaj, bo to na targ staroci i staroć dyszy, i staroć dyszy.
Idziemy starocie. Starocie idą na targ staroci. Mogłybyśmy się tam wystawić w sumie.
No właśnie tak miałam cię zapytać, czy coś mi sugerujesz?
O, coś jedzie?
Uwaga, Roberta.
Czy coś mi sugerujesz, zapraszając mnie na targ staroci? Chcesz mnie sprzedać?
A wiesz, że ja tam nigdy nie byłam?
Ja też nie. Nie, byłam, myślałam, że to jest tylko pod zamkiem, ale widziałam, jak jechałam, że oni się rozstawili też na tym parkingu na Podzamczu tam.
Dobra, pójdziemy zobaczyć.
To idźmy tędy, nie sprawy.
Pójdziemy zobaczyć. No, patrz, już mamy podobną długość włosa.
Stare rury.
Pokaż.
Dyszające, chciałam powiedzieć, dyszące.
Pokaż włosa. Ej, bez kitu, zobacz. Już mi trochę urosły.
Bo ty zapuszczasz, a ja ścięłam.
No, ale ładne masz.
You can call it what you want. I got something else in mind. Oh, if it's you I've been waiting for, I better make it worth my time. So don't you pay them any mind. Close your eyes, follow the sound.
Co tam szuka pani? Halo, pani. Starociu, co szukasz? Szukasz staroci?
We don't need to slow down. Take it all, I give you what you need if you stay with me.
Ale o, piękna ta komoda, strasznie mi się podoba.
Na drzwiach. Fajny dywan.
No i to są właśnie takie stare, fajne. O, i tam ta komoda. A ale ta też jest świetna. Tylko ta jest na wysoki połysk, a nie, i ma wzorek. Ale o tamta. Tamta jest bardzo ładna.
Ty uprzedziłam takie.
You call us
Tak, o.
now.
Ale żeśmy to wymyśliły.
I love you in the dark. I'm waiting in the dark, where I can see you so clear. All we got is here and now. So give it all you got. Don't you pay them any mind. Close your eyes, follow the sound.
Nagrywam backstage.
Świetnie.
Jak powstają filmy.
Wkładam tu głowę. Ciekawe, czy ją wyjmę. Tak to jest, jak się nie ma operatora, pani.
Nie wkładaj głowy tam. Ani statywu.
Ale to padnie. No właśnie.
Ale statyw mamy.
A się zastanawiałam.
Ze trzy mamy, każda po trzy. Ale jakoś krzywo ustawiłaś.
No bo zobacz, co tu się dzieje. Ta płytka jest krzywa. Wiem, że te backstage będą najlepsze. Co zrobiłaś, Zuza, powiedz wszystkim?
No żeby nas nikt nie tutaj nie patrzył, co nagrywamy.
Aha, bo tam ludzie stoją, a nagrywasz tylnią kamerą nagrywasz, rozumiem.
Się nagrywamy jak... Jezu, boję się tego pana.
No to cheers. Ten pan jest przerażający.
Hello, hello, witamy się z samochodu. Chciałam Wam tak na szybko pokazać zakupy z Lumpeksu, bo właśnie wyszłyśmy. Jestem w Lublinie i wpadłam na chwilę właśnie do Ciuchlandu i tak szybciutko pokażę Wam kilka rzeczy kupiłam. Głównie dla córki, ale też parę dla mnie. Pierwsza rzecz to takie dresiki do biegania do przedszkola za piątaka chyba, za 6 zł.
Myślę, że przydadzą się do tak zwanego ciuchania. Dla mnie t-shirt taki w bardzo ładnym kolorze morelowym, brzoskwiniowym, coś takiego. 100% nie, nie 100%, 90% bawełny chyba, albo 95%. Jakoś tak, 8% elastan, więc taka fajna, w ogóle niezniszczona, jak nowa. Shorty jeansowe dla mojej córki na gumeczkę, bardzo wygodne się wydają. I to jest Next, 98 rozmiar, 9 zł. Do tego mamy jeszcze super przyjemną podkoszulkę, taki wiecie, top pod koszulę, czy pod sweter nawet, z bardzo przyjemnej bawełny z H&M-u za 13 zł.
Zary.
Z Zary? Nie, z H&M-u. A tutaj mam shorty, bardzo przyjemna wiskoza, 100% wiskozy z kieszeniami i pomyślałam właśnie, że mogą się przydać na urlop. Takie luźniejsze, bo to jest rozmiar 36, trochę mam luzu w nich, ale podejrzewam, że na urlopie nadgonię <laughs> kilogramy.
Zary.
I takie fajne, czarno-białe, wygodne. I co my tu jeszcze mamy? Czy wy to widzicie? Podkoszulek z tak zwanym rabulem. Musiałyśmy go wziąć. Kosztował 9 zł.
Tak, labo.
Tak. I kurteczka do przedszkola też, do biegania. Lindex Kids, 98 rozmiar. Mierzyłyśmy, jest dobra, taka pikowana, bez żadnych śladów użytkowania, nie ma żadnych dziur, żadnych przetarć, brudów, plam, więc spoko. I ona kosztowała, już Wam mówię, chyba 16 zł. Tak, 16 zł, więc spoko. I jeszcze jedna bluzka, coś w kolorze niebieski, taki błękitny kolor. I to jest akurat dziecięcy też Lindex, ale na 1,52 m mierzyłam, jest ok. Córka powiedziała, że ładnie wyglądam, więc wzięłam. Troszeczkę krótsza też, myślę, że na urlop ją ze sobą zabiorę. I to by było na tyle, jeśli chodzi o zakupy. I teraz ruszamy zobaczyć na Stare Miasto Karnawał Sztukmistrzów. Może coś będzie ciekawego dla dzieci i może jakieś lody jeszcze zaliczymy. Także ruszamy szukać miejsca.
Tak, lody!
Lody, wiadomo.
Bo ja lubię lody i słodycze.
Słuchajcie, taki widok oznacza tylko jedno. Będę robić ogórki kiszone. Pierwszy raz samodzielnie, także trzymajcie kciuki. Mam nadzieję, że wyjdą tak pyszne, jak mojej mamy zawsze.
Ja oczywiście robię ogórki z przepisu mojej mamy, właściwie mojej babci, bo to moja babcia dała mamie przepis. Więc tutaj dajemy oczywiście koper, dajemy chrzan, czosnek, również gorczycę i papryczkę chili. A jeśli chodzi o zalewę, to na litr wody ile soli? 2 łyżki soli, takie dosyć duże. I wtedy to wszystko zalewamy i ogórki są twarde, pyszne, chrupiące, więc przepis sprawdzony. I ja zalewam taką gorącą wodą, gotuję tą wodę z solą i zalewam takim, no prawie wrzątkiem. I zawsze nam ogórki wychodzą pyszne. Oby w tym roku również. Robię je pierwszy raz całkowicie samodzielnie, bez w sumie żadnej pomocy. <laughs> I to już chyba oznacza dojrzałość, wiecie? Jak się robi samemu ogórki, to dla mnie już jest taki przełom w życiu, że człowiek już naprawdę dojrzewa. Śmieszne trochę, ale tak to wygląda. Dobra. Dzień dobry, witam się z Wami z Krakowa. Właśnie dojechałam na miejsce, przyciszę tylko muzykę. Powiem Wam, co ja tutaj robię. Moja obecność tutaj jest spowodowana wizytą pana Justina Timberlake'a. Oznacza to tylko jedno, że idę na koncert. Mega się cieszę. Jak tylko się dowiedziałam, że będzie w Polsce, to stwierdziłam, że muszę mieć bilety, muszę pojechać i jak powiedziałam, tak zrobiłam. Jestem tutaj i zamierzam się świetnie bawić. To będzie taki rok pod hasłem koncertów. Byłam na Taco, teraz Justin, więc bardzo fajnie, dobrze, niech się dzieje. Teraz jeszcze pójdę, bo jestem wcześniej, pójdę sobie do sklepu kupić jakieś przekąski i coś do picia i chyba pójdę gdzieś coś zjeść na miasto. Także pokręcę się po Krakowie, zabiorę Was ze sobą i wieczorem. I wiecie co, nieważne, że jestem sama, bo przyjechałam tutaj sama, ale stwierdziłam, że nie odpuszczę tego koncertu. Miała jechać ze mną Aneta. Jeżeli to oglądasz, to żałuj, już teraz żałuj po prostu, że nie, bo jest nasza, aktualnie w ten weekend jest nasze dziesięciolecie znajomości, tak? Znamy się już 10 lat, chociaż niektórzy myślą, że jesteśmy siostrami. W każdym razie, moja droga, jeżeli to oglądasz, to żałuj, że ci nie ma, bo jest naprawdę dobrze. A będzie jeszcze lepiej. Więc tak, idziemy pokręcić się po Krakowie. Nie będziemy siedzieć w pokoju, no bo bez sensu. Chodźmy. Chciałam jeszcze tylko dodać, że Żałuję, że nie poszłam na koncert Beyoncé, która była w tamtym roku w Warszawie i miałam ją tak naprawdę pod nosem, bo na Stadionie Narodowym w tym samym mieście nie musiałam nigdzie jechać i żałowałam później, jakoś nie ogarnęłam w ogóle tych biletów, jakoś miałam co innego na głowie. W każdym razie teraz już taka okazja na Justina może się prędko nie powtórzyć, więc tym bardziej się cieszę. A jeżeli ktoś lubi wegetariańskie lub wegańskie jedzenie, to tutaj w Krakowie polecam Glonojada. Jadłam już tutaj nieraz. Bardzo dobre jedzenie, duży wybór, także możecie sobie zajrzeć. Plac Matejki 1, polecam. No i oczywiście po obiedzie należy się deser, lody, biała czekolada z malinami, przepyszne. Zajadam i idę spacerować. Słuchajcie, już jestem gotowa, Bolt na mnie czeka, także lecę. Chciałam tylko powiedzieć, co mam na sobie. T-shirt z Reserved, spodnie Stradivarius, do tego gazele wygodne, czyli po prostu wygoda i dobra zabawa. Mega się cieszę. Śmieszna sytuacja, bo koleżanka odezwała się do mnie, zobaczyła relację, że jadę do Krakowa i odezwała się do mnie, że jest w Krakowie, także najprawdopodobniej spotkamy się po koncercie. Bardzo fajnie, cieszę się i lecę, bo już kierowca czeka.
I'm already on my way. I'm pulling up, don't be late. I'm cutting through all the lanes, lanes. Sweet talk, you need to say less to me. No need for no flowers, babe. I'm already on my way, on my way. You blushing?
What's up? Chosen, yeah. Crack out, watch the Tennessee kids get loose. Did you come to party tonight?
But if I had to guess, give me the program, I'll be a showman. I wanna do romance, show you the motion. Girl, let's slow dance, I wanna be on it, lose control, and when we stop rolling, let's take a moment. Here's the moment, okay, let's go then. I don't know you anymore.
Don't have to say what you did. I already know. Now there's just no chance you make me now never be. Don't it make me sad about it? Told me you love me. Why did you leave? Crack out, let me hear you sing the hook and dance.
I'ma leave it all on the floor tonight. Any girl thinks that to the guys, let me show you a few things. All dressed up in black and white.
I remember you and me talking about all the things, all the dreams, and how we never give up. Counted all the things that we promised that we set in stone, go poof and disappear in the dust. I got receipts, you got receipts, it's just so proof that we were never able to stop. And when you really look back, it's the wrong girl at the worst time, it's a bad luck.
Remember when you said you love me till I die?
You ready to sing this one? 1, 2, 3. Aren't you something to admire? Does it shine like a mirror? And I can't help but notice you reflect.
My mirror staring back at me, staring back at me. An original, just really simple, and I can't help but stare, 'cause I see true something in your eyes. I can't ever change without you. You reflect me, I love that about you, and if I could, I would look at us all the time. Sing.
Wróciłam z koncertu. Jestem ledwo żywa, ale było po prostu fantastycznie, cudownie. Wytańczyłam się, szalałam jak głupia, ale już wiem, że jeżeli będę szła na koncert jakiś kiedyś, to już wiem, które trybuny wybierać, albo jednak zdecydowanie płyta. Nie no, było super, po prostu wow. Wróciłam tramwajem zatłoczonym, kupiłam w całodobowym ciastka i wodę. Idę się umyć i kładę się spać, bo jestem naprawdę ledwo żywa. Dzisiaj zrobiłam, zaraz wam a już wam nie powiem, bo już jest po północy. Zrobiłam nie wiem ile kroków. Z 15 tysięcy. Na pewno. Może i lepiej. Nogi mnie bolą, więc zaraz biorę prysznic, zmywam makijaż i idę spać. Ale to był naprawdę udany wieczór. Będzie mi się dzisiaj śnił ten koncert chyba. Kończę nadawać. Ja już się ogarnęłam, wyspałam się dzisiaj. A, cudownie. I idę szukać jakiegoś śniadanka i kawy. Potrzebuję kawy, mimo tego, że się wyspałam. Także pokręcę się jeszcze pewnie po Krakowie i o 13 mam pociąg i będę wracać do Warszawy, ale o, tak się cieszę, że tu przyjechałam, naprawdę. Było fantastycznie, fantastycznie było.
Śniadanko zjedzone, pyszna kawka wypita i teraz ostatni punkt programu w Krakowie, czyli tramwaj, czyli Lajkonik, piekarnia, w której są przepyszne drożdżówki. Już dostałam zamówienie z Warszawy, żeby przywieźć drożdżówkę z kruszonką i z serem i z wiśniami. Były tam też pyszne rogale z pistacją, więc lecę, zaopatrzę się i na pociąg.